Czy wiesz, dlaczego nie możesz schudnąć albo utrzymać stałej wagi? Na pewno znasz osoby, dla których jedzenie nie jest takim problemem jak dla ciebie. Czy się od nich w jakiś sposób różnisz? Pewnie tak, ale niekoniecznie pod tym względem. Zastanów się nad następującymi kwestiami. Czy sięgasz czasami po jedzenie nawet wtedy, gdy nie odczuwasz głodu? Inaczej mówiąc, czy potrafisz odróżnić głód od zwykłej ochoty na coś? Czy czasami martwisz się, że nieprędko nadarzy ci się okazja, by coś zjeść? Czy miewasz myśli w rodzaju, co będzie, jeśli zgłodnieję? Czy czasami jesz więcej, niż wymaga tego zaspokojenie głodu? Czy zwodzisz siebie w sprawach jedzenia? To znaczy, czy mówisz sobie, że nic się nie stanie, jeżeli zjesz niewielki kęs czegoś, czego nie powinnaś jeść? Czy jesz, żeby poprawić sobie nastrój? Czy zarzucasz stosowanie diety, jeśli ważysz więcej? Czy czasami jesz, bo uważasz, że to niesprawiedliwe, że nie możesz jeść tak jak inni? Czy przestajesz przestrzegać zasad diety, gdy tylko stracisz na wadze? Jeżeli na któreś z tych pytań odpowiedziałaś tak, to znaczy, że masz cechy, które mogą ci utrudniać stosowanie diety.
Myśl i chudnij, subskrybuj i bądź na bieżąco.